Zaczęłam film. No i to jest właśnie, to są te bloki, nowe osiedle, które powstało. To jest za tym domem, za tym domem, co mieszkała Dąbrowski. To te bloki są tak, tak blisko. O, i tutaj widać też. Idziemy z panią Nowakową i z Kajtusiem. <laughs> Kajtuś, tak, tak, nagrywa się, nagrywa się.
To się nagrywa.
Kajtuś jest, jest, to jest piesek bardzo, bardzo grzeczny i mądry, nie taki jak Maksiu. No, no i tak to wygląda. Także po łąkach, po łąkach ani śladu. <laughs>
Kajtek!
Ja nawet nie wiem, gdzie te jeziora były, bo ja powiem szczerze, że, e, że po prostu nie wiem gdzie, bo to jedno, no to jedno oczko to wiem, ale przecież były trzy, nie?
No tu jak się idzie do tego stawy, stawy. No, to może zasypali.
Zasypali chyba. I pokażę, pokażę Markowi właśnie, gdzie jest to centrum, to Bonarka. To zaraz podejdziemy, a potem jeszcze zrobię jeden film, jak jest ten widok taki ładny.
Kajtek!
Ale grzeczny jest.
O, okropnie, jak zwykle. On jest taki zawsze grzeczny, że
Kajtuś. Kajtuś.
może się nauczy grzeczności jak patrzę, ale na razie to jest.
On się przyzwyczai do smyczy. No, nie wiem, jeszcze pewno nie widać, ale jak wyjdziemy do drogi, to będę, będzie widać e, to centrum. Ja mam skierowany tam aparat w kierunku centrum tego handlowego, ale, ale
Kajtek! Co robisz?
na pewno, na pewno się to nie nagrywa, bo jest, znaczy nagrywać się nagrywa, tylko że w dali to jest na pewno niewidoczne, tak. No i tu jest, tu jest ta dwupasmówka, której, której też nie widziałeś. <laughs> Pod górę. No i tu jest to centrum, tu jest Bonarka. Bonarka, tam w oddali widać Kraków, a to jest ta dwupasmówka. O, i na razie tyle, a za chwilę będzie drugi film.